Byłem chyba w ostatnim klasie, albo w pierwszej klasie szkoły zawodowej, kiedy ktoś powiedział mi, że jest możliwość wyjazdu do Panewnik na spotkanie dla ludzi młodych. Chodziło tam o modlitwę, czas rekolekcji. I chociaż Panewniki znałem, bo pochodzę z Giszowca, to jednak przyjeżdżałem tam tylko może po to, żeby zobaczyć szopkę. Ale tamten wyjazd, pamiętam, był taki, który no częściowo myślę, Zainspirował y, zmianę mojego życia. Zainspirował to, co teraz tutaj widzicie przed kamerami. Mam na imię Placyt, to imię zakonne, chociaż y, ze chrztu nazywam się Jacek. Pochodzę z Giszowca. Y, mam 51 lat, zacząłem, także jeszcze się odmładzam. Y, w zakonie jestem od roku 1989. Jak każde małe dziecko, myślałem, że. Będę czymkolwiek, chociaż wtedy, w tamtych czasach, kiedy się urodziłem, nie było zbyt wiele możliwości. Natomiast zawsze myślę, taką szczególną może cechą otaczałem zawód górnika. I myślę, że mogę powiedzieć, że jak byłem mały, to chciałem być górnikiem. No i myślę, że byłoby tak, a to też poniekąd, ponieważ w tamtych czasach może nie najlepiej się uczyłem w szkole podstawowej po której musiałem iść do szkoły zawodowej. No, a gdzie można iść po zawodówce, jak nie na kopalnię? Tak się stało, że moje spotkanie z franciszkanami w czasie szkoły zawodowej zmieniły to wszystko. No i y, po zakończeniu szkoły zawodowej próbowałem jeszcze na rok uciekać Panu Bogu i poszedłem na dzienne y, technikum, no ale to się nie powiodło i praktycznie po tym roku wstąpiłem do nowicjatu. Po nowicjacie, z tego powodu, że byłem po zawodówce, musiałem oczywiście zdobyć maturę, więc pojechałem na 3 lata do Opola, do naszego klasztoru, gdzie ukończyłem maturę i przyjechałem do Panewnik na studia filozoficzno-teologiczne. No i myślę, że to chyba tam spotkałem misjonarzy naszych braci franciszkanów, którzy przyjeżdżali czy to z Boliwii, czy z RCA, i mówili o tamtych ich zmaganiach i ich ciężkiej pracy. I myślę, że to chyba było na drugim roku studiów, kiedy ta myśl się we mnie zrodziła. I od tamtego czasu już nawet męczyłem moich przełożonych, wysyłałem im listy. Listy, oczywiście chodzi mi o prośby w tych listach, prosząc o zgodę na wyjazd na misję. No i tak się stało, że nie wiem, czy to moja taka perswazja, czy może oni, to oni zauważyli, że coś z tego będzie. Także po roku pracy poświęceniach w Tychach na naszej parafii franciszkańskiej wyjechałem do pracy misyjnej w Tanzanii, w Afryce. Zaczęło się to dość szybko, bo ja tak jak wyjechałem w roku 2000, najpierw na język, potem na takie przygotowanie troszkę medyczne, troszkę misjologiczne do Belgii i stamtąd niż prosto do Dar es Salaam w Tanzanii. Tam, oczywiście, no, wiadomo, na początku nie znałem jeszcze języka suahili, więc musiałem odczekać na nowo, y, trenować jako swój umysł, ale dzięki Bogu y, wszystko poszło dobrze i praktycznie po półtorej roku y, byłem już w stanie tym językiem się posługiwać. Na misjach można robić wszystko, można też nie robić nic, tylko patrzeć i modlić się z ludźmi i mówić o Chrystusie, czy to y, katechizować. Y, w moim przypadku było tak, że na, po na początek zostałem wysłany na Parafię w młanzie, naszą parafię franciszkańską, a później już samodzielnie jako powiedzmy proboszcz jedne z takich parafii na wiosce w Bukowie. I to było takie pierwsze prawdziwe doświadczenie Afryki. Na początku troszkę trudne, troszkę może takie pełne strachu, niepokoju, ale powiem, że po tamtych trzech latach spędzonych w Bukowie to był chyba, jak patrzę wstecz teraz, taki. No Chyba najpiękniejszy czas mojego powołania, mojego życia właśnie tam z tymi ludźmi. Taki bardzo prosty, również wymagający, jeśli chodzi o zdrowie, różne choroby, jeśli chodzi o pomoc, zaangażowanie w różne projekty, czy to pomoc ludziom chorym, czy samotnym, czy opieka nad, nad umierającymi, ale też praca z młodzieżą franciszkańską tam, na miejscu. Też wiele radości, wiele... wiele samosatysfakcji, zadowolenia, ale też budowania mojego własnego powołania. Od początku mojej pracy w Tanzanii trafiłem do wspólnoty międzynarodowej, ponieważ cała tamta prowincja, to taka duża prowincja, która może taka ciekawostka, to jest największa prowincja franciszkańska na świecie, ponieważ ona obejmuje dziewięć no, państw, to jest jedna prowincja, czyli to jest Tanzania, Kenia, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Madagaskar, Mauritius, Zambia. Tak jak tutaj mamy prowincję katowicką jedną w Panewnikach, tam jest dziewięć państw razem. O to było trudne wyzwanie, były też miejsca, gdzie tak teraz czy wcześniej, gdzie byłem jedynym człowiekiem z Europy, z braćmi z Afryki, czy z braćmi z Azji. I to było też takie doświadczenie, takie zrozumienie również innych kultur, poznawanie tych kultur, docenianie, ale też wyszukiwanie tego, co jest pięknego w tradycji polskiej, śląskiej, bo stąd się wywodzę. Docenianie tego, co... Czego nauczyłem się w domu, tego czego nauczyłem się w parafii. Na pewno bycie franciszkaninem, czy chodzenie w ogóle tam w Habicie, to jest y, zobowiązanie, ale też y, może to być, y, może to być y, przyczyna do jakichś zniewak, ale może być to też i z reguły jest. Powód do radości, powód do tego, że ludzie widzą, że jest kapłan, który jest z nimi. Pomimo tego, że jest dużo powołań y, w Afryce, w Tanzanii również to jednak zapotrzebowania są tak duże, że nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego jakoś no, przykryć. Na pewno pomocą jest to, że również prowincja polska, czy w ogóle zakon na całym świecie jakoś na nas patrzy, pomaga, no, również podtrzymuje na duchu, czy to też na zdrowiu. To są takie elementy, które pokazują jak dobrze, czy jak ważne jest bycie franciszkaninem właśnie tam, daleko od miejsca urodzenia. Na misjach działamy w różnych sektorach, czy to misje, misje czyli powiedzmy dzielenie się Ewangelią, katecheza, ale też y, służba zdrowia, to też y, edukacja. I też obecnie y, działką taką pierwszą moją to właśnie edukacja, bo w międzyczasie również zdobyłem doktorat z teologii pastoralnej w Rzymie y, na uczelni salezjańskiej. No i to też powoduje, że w ten sposób się, się rozwijam. Oczywiście pamiętam czasy, kiedy dostawałem dwuje w postawówce i jak wspominałem, musiałem iść do zawodówki. No to taka transformacja, jak takiej brzydkiej, takiej brzydkiej dżownicy, jak się to tam nazywa, w pięknego motyla. Na pewno rodzice czy rodzina, znajomi, to są ci, którzy jakoś tam pomagali mi wyzwolić te zdolności, które Pan Bóg mi dał od poczęcia. No i oczywiście za to jestem bardzo wdzięczny, również zakon to też jakoś we mnie, we mnie wyzwolił i pomagał mi właśnie dorastać. Natomiast tak spojrzę teraz tak na te lata, kiedy byłem właśnie tam jeszcze może w podstawówce, to myślę, że niczego nie żałuję, dlatego że to był czas, kiedy, no właśnie to był czas bo właśnie po to, żeby mieć te dwuje, żeby się potem zreflektować i dojść do tego, doktoratu, tutaj, jak teraz, czy też uczenia właśnie młodzieży tam daleko w Tanzanii, wiedząc, że jestem tutaj Ślązakiem, Polakiem z Katowic, z Giszowca. To jest też takie piękne, kiedy dajemy też, tak w moim zdaniem, kiedy dajemy swobodę działania Duchowi Świętemu, kiedy jakoś On tam w nas prowadzi nas i nie trzeba się śpieszyć, wszystko w swoim czasie przyjdzie, jeżeli On będzie działał. poznać coś religijnego, no stop, ostatni raz. raz. Na misjach jako franciszkanin jest łatwiej niż osobie świeckiej, która by tam pojechała? Aha. No to tak, znaczy no i tak, bo jest, za mną stoi zakon. Gina <grywa> Languni, Jacek, Nimezaliła, Poland, Naisi, Giszowiec, Katowice. Elfumuję miaty Tisa Thamani, na tisa, basi si ni bejiunga na śrydka lamtakatifu Francisco, na basi na nakapija uko Tanzania sasa. Sasa No to takie nit, takie to się tak już, to ma milion znaczeń.